Papież Franciszek oficjalnie zatwierdził dokument umożliwiający kapłanom błogosławienie związków osób tej samej płci. Nowy akt, ogłoszony przez Watykan w poniedziałek osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, objaśnia radykalną zmianę w polityce Kościoła. Podkreśla, że osoby poszukujące Bożej miłości i miłosierdzia nie powinny być poddawane wyczerpującej analizie moralnej, aby móc otrzymać błogosławieństwo. Dokument Watykańskiego Biura Doktrynalnego został opublikowany w poniedziałek i rozwija treść listu, który papież Franciszek wysłał do dwóch konserwatywnych kardynałów w październiku tego roku. W swojej wstępnej odpowiedzi papież, korzystając z przywileju tak zwanej nieomylności moralnej, sugeruje, że błogosławieństwa mogą być udzielane w określonych sytuacjach, o ile nie są mylone z sakramentem małżeństwa. Nowy dokument ponownie przedstawił oryginalne uzasadnienie i rozwinął je. Potwierdza on, że małżeństwo jest sakramentem na całe życie, zawieranym między mężczyzną a kobietą. Podkreśla, że udzielanie błogosławieństw nie powinno odbywać się jednocześnie z ceremonią ślubu cywilnego, z użyciem ustalonych sakramentów, a także poprzez używanie ubioru i gestów zarezerwowanych dla sakramentu małżeństwa. Niemniej jednak dokument zaznacza, że prośby o tego rodzaju błogosławieństwa nie powinny być całkowicie odrzucane. Dokument oferuje obszerną definicję terminu błogosławieństwo w Piśmie Świętym, aby podkreślić, że osoby dążące do transcendentalnej relacji z Bogiem i poszukujące Jego miłości oraz miłosierdzia nie powinny być poddawane wyczerpującej analizie moralnej jako warunku wstępnego do ich otrzymania. W dokumencie możemy przeczytać także, że błogosławieństwo stanowi dla ludzi środek do zwiększenia ich zaufania do Boga. Prośba o błogosławieństwo wyraża więc i rozwija otwartość na transcendencję, miłosierdzie i bliskość Boga w tysiącach konkretnych sytuacji życiowych, co nie jest bez znaczenia w świecie, w którym przyszło nam egzystować. Dodatkowo jest to nasienie Ducha Świętego, które należy pielęgnować, a nie utrudniać. Watykan podtrzymuje stanowisko, że małżeństwo stanowi nierozerwalny związek mężczyzny i kobiety. W wyniku tego stanowiska od dłuższego czasu wyraża sprzeciw wobec małżeństw osób tej samej płci. Ciekawi jednak fakt, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Kongregacja Nauki Wiary Watykanu jednoznacznie oświadczyła, że Kościół nie może udzielać błogosławieństwa związkom dwóch mężczyzn lub dwóch kobiet, uzasadniając to tym, że Bóg nie może błogosławić grzechu. Dokument ten wywołał jednak wielkie oburzenie, które najwyraźniej zaskoczyło nawet samego Franciszka, mimo że technicznie zatwierdził on jego publikację.
Wkrótce po jego opublikowaniu usunął odpowiedzialnego za niego urzędnika i zaczął kłaść podwaliny pod wielką zmianę, której ostateczne efekty widzimy dziś. W nowym dokumencie Watykan stwierdził, że Kościół musi unikać schematów doktrynalnych lub dyscyplinarnych, zwłaszcza gdy prowadzą one do narcystycznego i autorytarnego elitaryzmu, w którym zamiast ewangelizować, analizuje się i klasyfikuje innych, a zamiast otwierać drzwi do łaski, wyczerpuje się swoją energię na kontrolę i weryfikację. W ocenie Watykanu osoby w nieregularnych związkach, bez rozgraniczenia na pary osób homoseksualnych lub heteroseksualnych, są w stanie grzechu. Nie powinno to jednak pozbawiać ich Bożej miłości czy miłosierdzia.